Emma! 1 minute you and then 1 minute me, yeah?
Yeah.
Okay, now it's my turn, yeah?
Yeah.
Brawo, Emma! Brawo, Emma! Brawo, Emma! Dzień dobry, kochani, witamy w kolejnym dniu. Moje okulary są krzywo. Witamy w kolejnym dniu. My właśnie idziemy z Emmą do... Gdzie idziemy? Do Lidla. John wrócił wczoraj, jak widzieliście w ostatnim vlogu. Ja byłam na zakupach. Dzisiaj sąsiedzi, nie wiem kto przychodzi. Ktoś przychodzi do nas, mamy plan coś upiec, ugotować.
Dzisiaj być Matylda.
No Matylda jutro też do nas wraca. Z dziadkami to też trzeba ich jutro nakarmić, so idziemy na zakupy, tak?
Ja już nie chcę
Okay, we can put it away.
Hello, everybody.
Hello everybody. How are you today?
And good.
Oh, good. Are we going shopping?
Yep.
Okay. Brawo.
Ja chcę mleko, mama.
A to jest... Hej, a pomożesz mi? A resztę rzeczy musimy to wsadzić do samochodzika. Dziękuję. Kwiatuszki, bardzo ważne.
Ja chcę sama.
A, ty chcesz sama wsadzić, proszę. Super, brawo. I teraz ziemniaki sama, bo są ciężkie.
Ja jestem słod.
Oj! O, ty jesteś strong, silna, tak? O, i jeszcze coś tam zostało. Mogę to wsadzić tutaj? Wróciliśmy do domu. Powiedz cześć, Gabi. Cześć! Cześć! Wróciłyśmy do domu. I co? Mama próbuje rozpakować, a ty tylko chcesz na rączkach teraz. To co, weźmiemy chustę, co? Weźmiemy chustę. Weźmiemy chustę.
No more chocolate? Daddy finished?
Ziemniaczki gotowe, upieczone. Chyba sąsiedzi też przychodzą dzisiaj, so będziemy mieć barbecue. Co jeszcze? Tutaj spód się piecze do ciasta. I co kupiłam? Słuchajcie, chciałam spróbować, chcemy spróbować takie steki. Nie wiem, czy jedliście, dajcie znać. Krewetki, też John wczoraj kupił kurczaka, ktoś przyniesie i och, te krewetki tak mi smakują, seriously. Dużą sałatkę, arbuz dla dzieci i to ciasto. Myślę, że wszystko będzie już dobrze. Chcę to nastawić te ziemniaki, bo potem można je po prostu podgrzać i będzie łatwiej. No i jak ten spód będzie chłodny, to wtedy i dopiero wtedy robimy serek z cukrem, ze śmietaną i to mieszamy. Potem to musi się ochłodzić i trzecia warstwa jest galaretka z truskawkami. So podobno to jest mega dobre ciasto, so no, ciekawa jestem, jak wyjdzie. Pierwszy raz robię. Przepis taki dokładny będzie na moim TikToku i na Instagramie. Jeśli chodzi o barbecue, to wyszedł. Ciasto nie wyszło tak, jakbym chciała. Powinno się czekać dłużej na galaretkę, ale chyba widzieliście na YouTube Shorts, jak to nagrałam, ale smakowało naprawdę super. No i grill jak zawsze. Był basen, było ciasto, było pyszne jedzonko, były miłe rozmowy. Nawet, o, i jeszcze butla z gazem nam się skończyło, to musieliśmy jechać. Zrobiliśmy kilka fajnych zdjęć Gabi z arbuzem, naprawdę było całkiem spoko. O, i John też dostał od znajomych Nerf gun, jak małe dziecko, i się tym bawiliśmy.
Okay, but Mommy, now the little.
Witajcie! W niedzielę właśnie pijemy smoothies. Chcieliśmy z Johnem pójść na spacer, ale zaczęło padać. I teraz wróciliśmy do domu i słońce świeci. So, no ale wczoraj barbecue jak był fajny, nie? Fajnie wyszedł. Teraz dzisiaj rano się bawiliśmy. Ja trochę popracowałam, bo mam współpracę i chciałam na to wszystko nagrać. I co? I teraz patrzę się i dzisiaj robimy shrimp tacos na obiad, kolację, bo dzisiaj Tylusia do nas wraca i potem po południu, wieczorem już mamy sesję zdjęciową. So dzisiaj pełny dzień, jest dopiero 13, czuję już, że pracowałam cały dzień i sporo ogarnęłam, bo dzisiaj o 5 wstałam. Dobra, czas trochę pogotować.
The Mr. Beast video that I watched?
Yeah.
The sponsor was, I guess, like Google's new Android phone, whatever. Because he made him do a competition where
Wczoraj dostaliśmy wiśnie i sporo tych, cały kubełek wiśni. So teraz się zastanawiam, co z tym zrobić i chciałam wypróbować jeden przepis, który znalazłam. Oczywiście robię trochę po swojemu. Dziewczynki też dostały czekoladę, którą nigdy nie zjemy. So ja zawsze, jak mamy jakąś taką czekoladę, to wykorzystuję też do pieczenia, szczególnie że przepis prosi o czekoladę. So, tylko to jest z bakaliami, ale będzie ok. Ja się takimi rzeczami nie martwię, że będą jeszcze trochę orzechów w tym cieście czekoladowym. No, tylko kroję na mniejsze kawałki. What? Emma, where are you going? Oh, okay. You're washing your hands? No, trzeba trochę... Ups. Zostało trochę tutaj oleju. Dodajemy czereśnie, wiśnie, przepraszam, wiśnie. Tutaj zostało trochę soku po wiśni. Dodajemy i nie powinno się to za dużo mieszać. No i w końcu dodajemy tą czekoladę. Ja myślę, że to będzie bardzo słodkie to ciasto.
No, to jest ta kolorowa i jest pyszna.
No. Dodajemy tak.
I będę to sama i będzie to na zielonym.
O, super.
Widzicie?
No, jak macie, co robicie z wiśniami? Dajcie znać. Jak to wyjdzie, to zrobię jeszcze może muffinki takie i na przykład zamrożę, żebyśmy mieli. Bo to korzysta sporo z wisien. I będę też rozdawać ciasta po znajomych.
Mogę spoon? Mogę spoon?
No, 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 because this has raw egg. Wiesz, ma jajko tutaj surowe, to nie możemy tego tak jeść. Ale jak wyjdzie ciasto, to będziesz mogła mieć ciasto, dobrze?
Tak. Ale ja chcę dzisiaj lody.
Chcesz lody, to musisz, wiesz co? Może pojedź z tatusiem do sklepu. Okej, ciasto się piecze. Coleslaw zrobiony. Zaraz wstawię kurczaka. No i tak za godzinkę powinni być tutaj u nas, so.
Ja muszę. Chcę jeszcze tutaj tylko troszeczkę ogarnąć i będzie git. O, jeszcze pranie. John ogląda CNN, bo dużo nieciekawych rzeczy się dzieje w Stanach. Znalazłam to. Tutaj zaczynamy odkurzać i porządki. Ciasto wyszło. Musiałam go wyjąć, bo mu powiedziano, żeby nie ostygł w foremce, tylko tutaj.
Oh no.
So wyjęłam go i trochę się okruszył ten po środku, ale myślę, że jeszcze jest ciepły, a jak ostygnie, to można go nawet udekorować i tak dalej, ale myślę, że takie ciasto będzie idealne. Kurczak zrobiony, air fryer. No i czekamy na nich, bo tu mamy jeszcze kiełbaski z wczoraj, wiecie, trzeba wyjeść to, co mamy, co będą <clears throat> dla dziewczynek, one uwielbiają kiełbaski, to będzie kiełbaski, trochę sera halloumi. Tutaj jest, podgrzeję tego steka i krewetki i będziemy robić takie fajitę, z tortille też podgrzeję w piekarniku. Coleslaw zrobiony, salsa taka z cilantro, cebulką i pomidorkiem też zrobione. So, wszystko jest.
Will be in for the 50.
Okej. No i jesteśmy. Matylda jest już w domu, pojechaliśmy, gdzie będzie nasza SesjaZdjęciowa. Fajnie, nie?
Tutaj.
Tutaj, taka letnia. W starej babicy.
Ja dostałam taką czapeczkę idealnie.
No, a jak było z Ulą i z Romanem?
Fajnie.
Fajnie?
She's awake, happy baby.
Tak? Chyba fontanny ci się najbardziej
Can you hold the kitty cat? Hold the Gabby?
Tak, bo jeden raz poszliśmy, bo to był nasz plan, potem nie był, poszliśmy na dmuchańce w końcu na pół godziny, bo ciągle nam się nie udawało, bo padał deszcz, potem byłam 5 minut i zaczął padać deszcz i potem resztę w
podobały.
Yeah.
sobotę. No i to dostałam od Eleny,
No widzisz.
No, she was
od
Super.
already awake.
koleżanki i od Leona.
Fajnie. Bardzo fajna czapa. Fajnie. A co masz na sobie?
Takie z tym.
Sukienkę. A i też sama zrobiłaś.
I też bransoletki. Sobie zrobiłam z gumek takich.
Fajnie.
I pierścionek.
Idealnie. No i chciałam tutaj Wam pokazać kilka ujęć z naszej sesji zdjęciowej. Jak już widzieliście nowe intro, to widzieliście niektóre tutaj elementy, tutaj jest więcej po prostu taki backstage. Powiem Wam szczerze, że jako taki rodzinny fotograf to bardzo cenię takie sesje zdjęciowe, bo w końcu nawet się śmiałam, że w końcu mam zdjęcie ja z dziewczynkami, a jakoś po prostu ja zawsze mam telefon przy sobie i cykam zdjęcia i inni o tym nie myślą. Mimo to, że John jest teraz coraz, rozmawialiśmy o tym, jest coraz więcej czasami mi robi te zdjęcia, ale jak mówię, to jest taki fajny czas, żeby też porobić zdjęcia Dziewczynkom, jak Gabi jest taka mała, i też skreować trochę nowych memories, nowych, no wiecie, memories. No i tutaj pozwolę Wam jeszcze trochę pooglądać tych ujęć, a może tutaj też zakończę vlog, jakbyście nie byli zainteresowani. Jak ten vlog Wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. Jak zawsze Matylda i ja, i nasze baby Emma, i nasze baby Gabi i John życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. O, też jeśli chodzi o fotograf i miejsce, gdzie robiliśmy zdjęcia, to podlinkuję poniżej, jakbyście byli zainteresowani, bo myślę, że to jest naprawdę super miejsce i na zdjęcia, i pani fotograf super zrobiła te ujęcia. Jestem tak mega zadowolona, że nawet nie wiem, nie umiem wybrać mojego ulubionego zdjęcia i też miała super podejście do dzieci, naprawdę. Po prostu dziewczynki się śmiały i to widać tutaj przy tych ujęciach, że mogła je tak fajnie ustawić i to tak fajnie wyszło.
Was it all just a dream, just all in my head? Floating rivers upstream, the things that you said. Tell me and be honest, tell me, did you know that you would be leaving me just like the winter snow? Tell me and be honest, tell me, should I've known that you'd be leaving me so painfully quiet and slow? I try my best to move on, to let go. They say time is a healer, just you wait and see. The problem is for me, I'd need an eternity. So tell me and be honest, tell me, did you know that you would be leaving me just like the winter snow? Tell me and be honest, tell